Finał Lego Masters. Kierunek Polska za nami. Znamy zwycięzców programu, za nami finał Lego Masters. Kierunek Polska, w którym trzy najlepsze drużyny zmierzyły się ze sobą w pojedynku o sto tysięcy złotych, zestawy klocków i tytuł mistrzowski. Kto okazał się najlepszy? Sprawdźcie, jak wyglądał finał Lego Masters. Kierunek Polska. Spis treści, tak wyglądał finał Lego Masters. Kierunek Polska, kto wygrał Lego Masters. Kierunek Polska, kim są zwycięzcy Lego Masters? Kierunek Polska, tak wyglądał finał Lego Masters. Kierunek Polska, po tygodniach kreatywnych zmagań nadszedł czas na finał Lego Masters. Kierunek Polska. O zwycięstwo powalczyły trzy najlepsze duety tej edycji, Michał i Mateusz, Patryk i Norbert oraz Beniamin i Mateusz. Finałowa konkurencja odbyła się w wyjątkowych okolicznościach, tym razem dzieła z klocków powstały w salach Muzeum Geologicznego w Warszawie. Finaliści na wykonanie swoich imponujących, finałowych projektów uczestnicy mieli aż dwadzieścia dwie godziny. Tym razem oprócz czasu, ograniczała ich tylko wyobraźnia. Ich budowle musiały nie tylko prezentować ich umiejętności techniczne, ale też opowiadać historię, którą chcieli przekazać. W finale pierwszy raz w historii programu oprócz jurorek, pracę uczestników oceniła także publiczność. Michał i Mateusz zbudowali tor samochodowy z diabelskim młynem, Patryk i Norbert stworzyli pisarza siedzącego przy stole, a Beniamin i Mateusz wybudowali postać walczącego samuraja z magiem. Kto wygrał? Lego Masters. Kierunek Polska, decyzją jurorek i widzów programu Lego Masters. Kierunek Polska, wygrali Patryk i Norbert, którzy oprócz tytułu mistrzowskiego otrzymali czek na sto tysięcy złotych, a także zestawy klocków o wartości dziesięć tysięcy złotych. W galerii znajdziecie zdjęcia z finału Lego Masters. Kierunek Polska, kim są zwycięzcy Lego Masters?
Kierunek Polska. Patryk i Norbert poznali się dzięki mediom społecznościowym. Patryk prowadzi profil na popularnym portalu, gdzie publikuje zdjęcia scenek zbudowanych z klocków Lego. Norbert zawodowo odpowiada za zapewnienie wszelkich produktów i usług niezbędnych do ciągłości produkcji w firmie. Po godzinach spędza czas z synem, buduje i podróżuje. Obydwaj mają sportowe pasje, Norbert posiada uprawnienia instruktora narciarstwa zjazdowego, a Patryk uwielbia grać w bilard. Niedawno spełnił nawet swoje marzenie i kupił stół bilardowy.